Siema. Dzisiaj nietypowo, bo lawetowo. Pokażę Wam lawetę za tysiąc złotych. Jak wygląda, w jakim stanie jest ta laweta i co jest do zrobienia. Jest to laweta, którą kupiłem jakiś czas temu i teraz postanowiłem ją wyremontować, czyli przywrócić ją do użyteczności. Jest zarejestrowana, tylko nie ma badań technicznych. No, trzeba będzie zrobić badania techniczne. No, ale najpierw, żeby zrobić badanie techniczne, to musimy ją doprowadzić do sprawności. I zaraz Wam pokażę, co tutaj jest do zrobienia w tej lawecie i może ile czasu też to zajmie. Zebraliśmy tutaj dzisiaj lawetę. To jest laweta dwie i pół tony. osiem ma tysiąc trzysta, tysiąc dwieście pięćdziesiąt ma osie. I ona jest dwie i pół tony. No. Tu już mam posmarowane kortaninem. Te elementy, które tu były skorodowane, to są wyczyszczone. Ile się dało, to wyczyściliśmy szczotkami drucianymi, też lamelkami, a resztę to jest pomalowane. Od wewnątrz też, wszędzie tam, nie? No. I teraz to ładnie zczarniało. Kortanin to pięknie zjadł, także do jutra to przeschnie i można to podkładować. Także ten środek bardzo fajny jest. O, takie coś na rdzę. No. No i to ogólnie laweta w dobrym stanie. Jest to stara niemiecka laweta, że tak powiem, starej produkcji stalowa, typowa laweta, taka stalowa, teraz już nie robią takich lawet, z kołami po zewnątrz, nie? Czyli niski środek ciężkości, ale szersza. Stabilniejsza jest troszkę, nie? No ale takich lawet dzisiaj nie robią ze względu na chyba szerokość też. Robią te garbatki takie, czyli najczęściej koła są już pod najazdami, nie? Wygodniej się też jeździ z nimi, bo one węziej idą za, za samochodem, śladują i, i też jest wygodniej, no. W każdym razie, no, za tysiąc złotych tą lawetę od znajomego wziąłem. No i teraz ją chcę przywrócić do stanu używalności, żeby to nie stało, żeby to jeździło, zarabiało też. Może gdzieś jakiś traktor na jakieś imprezę zawieźć. Także ten. Ogólnie tak, po demontażu bębnów okazało się, że w ogóle tutaj nie było szczęk zamontowanych. W ogóle nie było szczęk. Nie wiem, jak oni jeździli, ale dobra. Bębny są, łożyska musimy wyprasować. Są tu koła piętnastki, bębny na pięć śrub, czyli te mocniejsze osie. Łożyska nie są tragiczne. Jeszcze powiem szczerze, one by mogły chodzić, ale jak się robi, to, to robimy tak, żeby to wymienić i żeby to działało, nie? Szpilki poprzeciągane też tutaj takie widzę trochę, także też szpilki nowe.
Tu pójdą teraz tak, nowy zestaw szczęk, nowe amortyzatory, bo tu amortyzatory idą. To są przykręcone amortyzatory, bo one tu mają taki krótki skok, zaledwie może półtora centymetra, bo więcej ta oś nie pracuje tutaj, bo ona się tutaj tylko prostuje. Jak jest na maksa załadowana, to ona się prostuje tutaj tylko, nie? Tak prosto jest, czyli nie wiem, tam może dwanaście piętnaście stopni tu pracuje. No. No i co? Do wymiany jest też tutaj ten najazd, to ja mam go w warsztacie, wymontowałem go tutaj. I powiem wam tak, tego najazdu nie będę remontował, rozebrałem go i tak dalej, ale jak popatrzyłem na ceny części, czyli ten na kulę tutaj zaczep trzytonowy, yy, co jest, yy, Knota, czy tam Albę, czy Alko, trochę tańszy, yy, no to mm, trzysta złotych, nie? Yy, teraz tak, suwadło, tam jest już wyrobione to suwadło, wyrobione są te tulejki, później wam pokażę. Te... Tu mamy to suwadło właśnie, które pracuje tutaj, to jest cały ten zaczep z dźwignią ręcznego, z tym wszystkim tutaj. No i całe takie urządzenie tutaj z, z tym hakiem, znaczy z tym zaczepem kulowym, no jest trzysta złotych mm, drożej wychodzi niż, niż ten, niż taki y, zaczep. No i tutaj są takie tuleje, się wkłada. Tu się prasuje takie tuleje do środka. Z jednej strony, z drugiej strony tutaj wchodzi i tutaj z drugiej strony, nie? Od przodu dwie tuleje wchodzą tutaj, gdzie te mm, smarownice. I to suwadło chodzi, tu się przykręca yy, na hak, tutaj ten zaczep. W środku chodzi w ten sposób, chodzi tutaj amortyzator i on cały czas wysuwa. No mój jest uszkodzony, bo nie wychodzi, bo to jest gazowy amortyzator i on nie wychodzi, a on powinien wychodzić, wypychać, czyli jakby zwalniać hamulec, nie? E, automatycznie powinien to robić, natomiast ten nie robi. Suwadło no też wyczuwalne pod palcami tutaj jest, nie wiem, czy będziecie widzieć, o jest tu taki próg. No i tutaj też jest taki próg wyczuwalny, chociaż mniejszy, ale tutaj jest większy. No i teraz co, nowe tuleje takie o dam, wbiję, wprasuję, a się okaże, że rozwiercać się okaże, że będzie wchodził na ciasno, a tu będzie miał dalej luz, więc nie ma, nie, nie mogę sobie pozwolić na to. Muszę założyć to cały komplet po prostu nowy i, i koniec, nie? Tak to, tak to wygląda, no.
Tu już mam bębny, wam pokażę. No, mam już tu wyprasowane łożyska. Tu siedzą takie łożyska, o jak w piaście, w samochodzie. No i tutaj już mam wyprasowane. Zabezpieczenia tu się zdejmuje. Normalnie są zabezpieczenia. Tu są po dwa zabezpieczenia dane. Szeroki rowek i po dwa zabezpieczenia są. No i szpilkę już sobie nagwintowałem, wy, wy, wywierciliśmy. Brat mi pomógł tutaj ten i wywierciliśmy, nagwintowaliśmy. Tu jest dwanaście razy półtora gwint. No i już mamy bębenki gotowe, wyczyszczone. Czekam, aż przyjdą mi łożyska, wprasujemy łożyska, zabezpieczymy, później ładnie kortaninem sobie pociągniemy, a na drugi dzień ładnie polakierujemy, nie? I będzie nówka funkiel. Tulejki są wyrobione i te tulejki też, żeby wsadzić nowe, one nie są drogie, same tulejki, ale je trzeba rozwiercać, bo dzwoniłem do gościa, który handle, handluje lawetami, który też wynajmuje lawety, od którego też brałem lawety tutaj u nas niedaleko. On mi powiedział: Przemek, tego nie zrobisz na zasadzie, że tulejki wprasujesz i sobie włożysz suwadło. Nie ma takiej opcji. Musisz mieć rozwiertak i rozwiertakiem się bawisz. I to też nie jest tak, że ustawisz na ciasno czy na lekko, żeby chodzić. To musi taki mieć, no tak mówi, z wyczuciem to trzeba zrobić, żeby to suwadło potem pracowało dość długo, nie? Żeby też nie, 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 luz się nie zrobił zaraz. Więc tak, słuchajcie, suwadło dwie i pół stówy, tulejki stówę, czy tam siedem dych. Do tego tak, tu jest taki w środku w tym suwadle amortyzator gazowy. On podczas hamowania najazd działa, zaciąga się hamulec, ale nawet na postoju czy coś, to on jest gazowy i on wypycha. On cały czas powoduje, że nam wypycha, czyli jakby zwalnia hamulec. Mój jest zużyty. Oryginalny Knota około trzech stów kosztuje ten najazd. Teraz tak, od hamulca ręcznego jest też amortyzator, on też dwie paki kosztuje. I jak sobie pododawałem wszystkie te części, które występują w zestawie, no to wyszło mi trzysta złotych taniej, gdybym kupił nowy, złożony cały ten Knota K F dwadzieścia siedem czy K F trzydzieści, trzytonowy, czy dwa siedem ton. No tutaj dwa siedem tony, bo jest dwuipółtonowa laweta, to dwa siedem najazd spokojnie, nie? I ten najazd wolę kupić nowy, cały, na gwarancji, założyć tutaj, niż po prostu ładować po kolei w te części i bawić się rozwiertakami i tak dalej. Tym bardziej, że nie mam czasu. Więc tutaj to sobie odpuszczam, ten cały najazd, tutaj kupujemy nowy zaczep. No. Tutaj też druga strona. Na tym kole były tylko szczęki i szczęki, zobaczcie, jak wyglądały. <laughs> Okładziny to tutaj były, ale dawno temu. No i muszę kupywać, muszę kupić zestaw szczęk, muszę kupić te rozpieraki, zestaw.
do nich. To są bębny dwusetki na pięćdziesiąt, nie? pięć centymetrów szerokość. To wchodzi tutaj, nie? Więc muszę kupić te rozpieraki, muszę kupić komplet linek. Tak jak widzicie, tutaj linki są wyciągnięte, to wszystko szrot. No i teraz amortyzatorki, to, to już mówiłem, nie? Komplet amortyzatorków trzeba kupić. Lampy, chcę diodowe założyć już. Tutaj lampy. Także pozmieniać na diodowe wszystko. Także tutaj tylko dam te, nie będę tutaj przyklejał tych obrysówek. Tutaj nie będę przyklejał tych obrysówek, tylko yy, znaczy nie będę zakładał tych świecących, tylko te, te zostawiam tutaj takie, jakie są pomarańczowe. Jedna rzecz, którą zrobię, to tutaj yy, wypuszczę, tutaj zrobię, żeby była obrysówka, nie? Z tej strony, bo tutaj, yy, bo tutaj przychodzi błotnik później i tak na równo tu, żeby tam była z tyłu obrysówka i tutaj, żeby była obrysówka. Także tu tylko dołożę obrysówkę. A na boki tu tych pomarańczowych nie będę dawał, tylko te tam dokleję odblaski, tyle, nie? No i tu mam błotniki ze spornikami, sobie wyjąłem. Tutaj już wyprostowany. No i błotniki są metalowe. No i muszę podprostować, muszę je poklepać, bo tutaj ten widać, że tutaj coś się działo, wykrzywiony jest, widzicie, banan.